Rozdział 8. Smoczy lot, Smocza rada, Strażnik i jeniec. Błękitna smoczyca i jej jeźdźcy opuścili Valkinord po zachodzie słońca. Lecieli nad Ansalonem w ciemności i ciszy. Nocne niebo było czyste, a powyżej, na wysokości rzadkich chmur, panował chłód, którego na Ansalonie darmo by szukać gdzie indziej. Steel zdjął hełm w kształcie czaszki i rozpuścił długie, czarne włosy, by wiatr od smoczych skrzydeł osuszył mu spoconą głowę i kark. Zdjął większą część ciężkiej zbroi, którą nosił podczas bitwy, i zatrzymał jedynie napierśnik przykryty ciemnoniebieskim podróżnym płaszczem. Do ramion i nóg powyżej wysokich skórzanych butów przypiął ochraniacze ze skóry. Był ciężko uzbrojony, bowiem zapuszczał się na terytorium wroga. Długi łuk, kołczan ze strzałami i oszczep przymocował do siodła smoka. Przy sobie miał miecz, prastary miecz swego ojca, rycerza solamnijskiego, oręż, który niegdyś należał do Sturma Brightblade. Steel trzymał dłoń na jego rękojeści. Był to gest, do którego przywykł. Z góry spoglądał w mrok, usiłując dostrzec coś w ciemności. Może światła wioski albo blask czerwonego księżyca odbijającego się w jeziorze. Niczego jednak nie zobaczył. Gdzie jesteśmy, Fleur? Spytał nagle. Nie widziałem żywego ducha od chwili, gdy opuściliśmy wybrzeże. Nie sądziłam, że miałbyś na to ochotę, odparła smoczyca. Każda napotkana tu osoba będzie nieprzyjaźnie do nas nastawiona. Steel wzruszył ramionami, okazując lekceważenie wobec takiej rozwagi. Trewalin mówił o niezmiernym niebezpieczeństwie, bowiem podróżowali przez terytorium wroga, lecz w rzeczywistości niewiele im groziło. Największym niebezpieczeństwem były inne smoki, srebrne i złote. Według doniesień te nieliczne, które pozostały na Ansalonie, gdy ich pobratymcy wrócili na Smoczą Wyspę, skupiły się na północy, wokół Solamni. Niewielu ludzi w tej części kraju odważyłoby się walczyć z rycerzem ciemności i z niebieską smoczycą. Fleur, choć mała jak na przedstawiciela swej rasy, miała zaledwie 12 metrów, była młoda, dzika i zażarta w boju. Większość błękitnych smoków doskonale posługiwało się magią, Fleur była wyjątkiem. Zbyt porywczej smoczycy zabrakło cierpliwości niezbędnej do rzucania czarów. Wolała używać w walce kłów i pazurów oraz miotać z paszczy niszczycielskie błyskawice, zdolne strzaskać mury zamku i podpalić las. Fleur nie miała najlepszego zdania o czarodziejach, dlatego nie cieszyła się na wieść o tym, że będzie transportować jednego z nich. Steel musiał bardzo długo ją prosić, nakłaniać, a wreszcie przekupić ćwiartką jeleniny, zanim zgodziła się, by Palin siadł na jej grzbiecie. On tego nie zrobi, wiesz przecież, Fleur zauważyła złośliwie, pożerając smakowity kąsek. Wystarczy, że raz spojrzy na mnie i pobrudzi sobie ze strachu te śliczne białe szatki. Steel też się tego obawiał. Najdzielniejszy wojownik na świecie może zmienić się w tchórzliwą babę z powodu smoczego strachu, tego przerażenia i zgrozy, jakie smoki wzbudzają w swych wrogach. Palin rzeczywiście zbladł jak trup na widok smoczycy o roziskrzonych niebieskich łuskach, płonących oczach i rzędach ostrych zębów, które ociekały krwią spożytej przed chwilą przekąski.
Początkowo Steel bał się, że młodzieniec zrezygnuje i będą zmuszeni poszukać innego, powolniejszego środka transportu. Jednakże widok umocowanych za siodłem zwłok braci dodał młodemu magowi odwagi. Palin zacisnął wargi, śmiało podszedł do smoczycy i korzystając z pomocy Steela wdrapał się na jej grzbiet. Steel wyczuł drżenie młodego czarodzieja, lecz Palin powstrzymał się od wydania okrzyku i nie pisnął ani słowa. Zachowywał się z dumą i godnością. Steel był pełen uznania dla jego odwagi. Uprzedzam cię, że wiem, gdzie jestem, na wypadek, gdybyś myślał, że się zgubiłam, dodała cicho Flair. Leciałyśmy z Sarą tą trasą. Tamtej nocy. Tej nocy, gdy przyszła do Karamona. Tej nocy, gdy przyszła cię zdradzić. Steel wiedział, o której nocy wspomina smoczyca i zachował ponure milczenie. Na siedzeniu za jego plecami rycerz wymienił swe jednoosobowe siodło na takie, w którym mieściły się dwie osoby. Palin wiercił się i mamrotał niezrozumiałe słowa. Nawet smoczy strach nie mógł pokonać wycieńczenia. Mag zapadł w sen, który najwyraźniej przynosił mu niewiele otuchy, bowiem młodzieniec skrzywił się, przeraźliwie krzyknął na głos i zaczął się miotać. Ucisz go, ostrzegła smoczyca. Możemy nie widzieć w dole śladów życia, jednak nie znaczy to, że ich tam nie ma. Lecimy nad górami Kalkist, które zamieszkują podgórscy krasnoludowie. Ich zwiadowcy są czujni i przebiegli, a nas dobrze widać na tle rozgwieżdżonego nieba. Bez trudu nas rozpoznają i przekażą wiadomość dalej. Ani im, ani nikomu innemu wiele by z tego nie przyszło, zauważył Steel, lecz wiedział, że lepiej nie drażnić smoczycy. Odwrócił się w siodle i złapał mocno maga za ramię. Jego dotyk uspokoił Palina. Młodzieniec westchnął głęboko i ułożył się wygodniej. Dwuosobowe siodło skonstruowano tak, by niosło do boju dwóch rycerzy, jednego władającego stalą, a drugiego albo magią, albo kapłańskimi zaklęciami przydatnymi do przeciwdziałania czarnoksięskim atakom nieprzyjaciela. Siodło było wykonane z lekkiego drewna obciągniętego skórą i wyposażone w kieszenie i uchwyty nie tylko na oręż, lecz także na składniki zaklęć i artefakty. Jeźdźców dzieliła półka obita pikowaną skórą. Wewnątrz znajdowała się szuflada na zwoje, prowiant i inne przybory. Palin wsparł głowę na tej właśnie półce, kładąc splamiony krwią policzek na ramieniu. W drugiej ręce, nawet przez sen, ściskał laskę Magiusa, którą zgodnie z jego poleceniem przywiązano do siodła. Znów przeżywa bitwę, zauważył Steel. Widząc, że mag się uspokoił, rycerz cofnął rękę i odwrócił twarz do świszczącego wiatru. Smoczyca pokazała parsknięciem i podrzuceniem swego błękitno-łuskiego łba, co sądzi na ten temat. To była druzgocąca klęska, nie zaszczycaj jej mianem bitwy. Solamnijczycy walczyli dzielnie, odparł Steel. Nie ustępowali pola, nie rozpierzchli się, ani też nie zhańbili złożeniem broni. Flair potrząsnęła głową, lecz nic nie odpowiedziała. Steel miał dość rozumu, by nie obstawać przy swoim. Smoczyca brała udział w wojnie smoków 26 lat temu. W tamtych czasach żołnierze Królowej Mroku nie przepuszczali okazji, by ośmieszyć nieprzyjaciela albo mu ubliżyć. Każdy smoczy władca, który ośmieliłby się wychwalać rycerzy solamnijskich, jak to przed chwilą uczynił Steel, straciłby stopień, a może także życie.
Fleur, jak większość smoków wiernych Takizis, z trudem godziła się z nowym sposobem myślenia. Żołnierz powinien szanować wrogów, w tym podzielała zdanie lorda Ariakana, ale wychwalanie nieprzyjaciela było jej zdaniem przesadą. Steel nachylił się i poklepał smoczycę po karku, okazując tym samym, że szanuje jej punkt widzenia i nie będzie miał więcej uwag. Fleur, która ogromnie lubiła swego pana, szczerze mówiąc świata za nim nie widziała, okazała swą wdzięczność, zmieniając przedmiot rozmowy. Jednak jak się okazało, temat, który wybrała, potwierdził, że błękitne smoki nie słyną z taktu. Pewno nie miałeś żadnych wieści od Sary? Spytała Fleur. Nie, odparł Steel ozięble, trzymając emocje na uwięzi. Wiesz dobrze, że nie wolno nam wymieniać jej imienia. Jesteśmy sami, kto nas usłyszy? Może dowiemy się czegoś o niej podczas pobytu w Solace. Nie chcę o niej słyszeć, rzekł Steel, wciąż tym samym nieprzyjaznym tonem. Pewnie masz rację. Gdybyśmy przypadkiem odkryli jej kryjówkę, bylibyśmy zmuszeni ją pojmać i przyprowadzić z powrotem. Lord Ariakan może sobie do woli wychwalać nieprzyjaciół, ale nie znosi zdrajców. Sara nie jest zdrajczynią, wykrzyknął Steel. Wybuch gniewu stopił jego chłód. Wiele razy mogłaby nas zdradzić, ale pozostała wierna. Tobie, stwierdziła Fleur. Wychowała mnie, gdy opuściła mnie moja własna matka. To oczywiste, że mnie kochała. Byłoby to nienormalne, gdyby było inaczej.
A ty kochałeś ją. Nie miałam na myśli nic, co by ci uwłaczało, dodała Fleur, wyczuwszy, że Steel porusza się niespokojnie w siodle. Ja również kochałam Sarę, jeśli można powiedzieć, że smoki darzą miłością śmiertelników. Traktowała nas jak istoty rozumne, pytała nas o zdanie, zasięgała naszej rady i w większości wypadków słuchała jej. Gdy nadarzyła się jedyna okazja, kiedy mogłam jej pomóc, nie przyszła do mnie. Fleur westchnęła. Szkoda, że nigdy nie potrafiła zrozumieć naszej sprawy. Powinna była otrzymać objawienie. Wysunęłam taką propozycję, lecz oczywiście lord Ariakan nie chciał mnie słuchać. Z tego, co słyszałem, nie jestem pewien, czy moja prawdziwa matka miałaby zrozumienie dla naszej sprawy, stwierdził zgryźliwie Steel. Pani Kitiara? Zachichotała rozbawiona tą myślą Fleur. Tak, ona chadzała własnymi ścieżkami. Cóż to jednak była za wojowniczka, nieustraszona, śmiała, zręczna. Jestem jedną z walczących pod jej dowództwem nad wieżą najwyższego klerysta. Ta bitwa nie przysporzyła jej wielkiej chluby, rzucił oschle Steel. To prawda, że Kitiara poniosła porażkę, lecz potem podźwignęła się, by pokonać lorda Ariakusa i zdobyć dla siebie koronę władzy, co przyczyniło się do naszej ostatecznej klęski. Zło obraca się przeciwko sobie. To manifest zdrady i zazdrości, który oznaczał zagładę. Ale nigdy więcej. Jesteśmy teraz sprzymierzeńcami, braćmi w objawieniu i poświęcimy wszystko, by spełniły się nasze plany. Ty nigdy nie ujawniłeś swej części objawienia Steelu Brightblade, zauważyła Fleur.
Nie wolno mi. Ponieważ nie zrozumiałem jej w pełni, opowiedziałem o tym lordowi Ariakanowi. On również tego nie zrozumiał i oznajmił, że najlepiej będzie zachować wizję dla siebie i nie mówić o niej nikomu innemu. Ja nie jestem ktoś inny, żachnęła się Fleur, strosząc z oburzenia niebieską grzywę. Wiem o tym, powiedział serdeczniej Steel, znów klepiąc smoczycę po karku. Jednak mój dowódca zabronił mi rozmawiać o tym z kimkolwiek. Widzę jakieś światła. Musimy być już blisko. Światła, które widzisz, to Sanktion. Musimy tylko przelecieć nad Nowym Morzem i znajdziemy się w Abanasinii, bardzo blisko Soles. Fleur rozejrzała się po niebie i sprawdziła wiatr. Wydawało się, że powoli ucichł. Już prawie świt. Posadzę ciebie i maga na obrzeżu wioski. Gdzie się skryjesz w ciągu dnia? Nikt nie powinien cię widzieć. Schronię się w Ksaksarot. Nawet po tylu latach miasto wciąż jest puste. Ludzie uważają je za nawiedzone. Owszem, ale tylko przez gobliny. Zjem ich sobie kilku na śniadanie przed snem. Czy mam wrócić po ciebie o zmroku, czy czekać na twoje wezwanie? Zaczekaj, aż cię wezwę. Nie wiem jeszcze, jakie będę miał plany. Oboje mówili nonszalancko i żadne nie wspomniało o tym, że znajdują się daleko od terytorium wroga i w każdej chwili narażeni są na śmiertelne niebezpieczeństwo, a nie mogą liczyć na niczyje wsparcie. Na Ansalonie mieszkało kilku rycerzy zakonu Takizis, którzy pełnili rolę szpiegów, przenikając w szeregi wroga i werbując chętnych. Jednak nawet gdyby Steel rozpoznał tych rycerzy, nie mógłby skorzystać z ich pomocy. Nie mógł uczynić niczego, co uchyliłoby rąbka otaczającej ich tajemnicy. Oni mieli własne, zgodne z objawieniem zadania, a on swoje. Tylko że nie był zupełnie pewien, czego miało dotyczyć. Fleur zostawiła ląd daleko za sobą i szybowała nad falami Nowego Morza. Czerwony księżyc jeszcze nie zaszedł, lecz szare światło poranka przyćmiło połysk Lunitarii. Księżyc śpiesznie zanurzał się w morzu, jakby wdzięczny, że może zamknąć swe czerwone oko. Palin jęknął przez sen i wymówił imię swego nieżyjącego brata. Sturm. Zabrzmiało niesamowicie w kontekście przypomnianego objawienia. Tak nazywał się brat maga, lecz jemu nadano imię na cześć ojca, Steel. Sturm, powtórzył Palin. Steel odwrócił się w siodle. Zbudź go, rozkazał szorstko poirytowany rycerz. Jesteśmy już prawie na miejscu. Ani Steel, ani Palin nie wiedzieli o tym, że smoczyca postawiła ich na ziemi niemal dokładnie w tym samym miejscu, w którym wiele lat temu spotkało się dwóch przyjaciół. Tamte czasy nie były szczególnie odmienne od obecnych. Jedyna różnica to chyba pora roku. Wtedy była jesień, nie lato. Podobnie jak teraz panował pokój i większość twierdziła, że będzie trwał wiecznie. Palin Majere opierał się o ten sam głaz, na którym niegdyś odpoczywał Flint Fireforge. Steel Brightblade kroczył ścieżką, po której niegdyś stąpał Tanis Półelf. Palin spojrzał w dolinę. Zwykle korony wallenów przesłaniały wszelkie ślady życia w osadzie, którą wzniesiono wysoko wśród gałęzi drzew. Jednak teraz gęste zielone listowie Miało kolor przykurzonego brązu, a wiele liści uschło i opadło. Odsłonięte domy były nagie, osamotnione i bezbronne. Choć było jeszcze wcześnie, a mieszkańcy Soles budzili się i rozpoczynali dzień, w dolinie jednak nie było widać dymu spalenisk domów czy kuźni. Rozpalanie ognia groziło pożarem. W zeszłym tygodniu wyschnięty na pieprz Walen stanął w płomieniach, od których zajęło się kilka domów. Na szczęście nikt nie zginął. Ich mieszkańcy zdołali wyskoczyć i się ocalić. Od tej pory ludzie wystrzegają się zapalania ognia. Gospoda Ostatni Dom była największym budynkiem w Soles i pierwszym, jaki ujrzeli dwaj wędrowcy. Palin spoglądał na swój dom i pragnął pobiec do niego, a jednocześnie stamtąd uciec. Steel zdjął zwłoki braci Palina z grzbietu smoczycy. Owinięte w płótno szczątki spoczywały teraz na prostych, prowizorycznych włókach, które rycerz robił z gałęzi. Związywał właśnie ostatnie drągi. Kiedy skończy, zaczną podróż zboczem na dół. Gotowe, oznajmił Steel i pociągnął sanie. Podskoczyły na kamieniu, a potem ruszyły drogą, wzbijając za sobą obłok kurzu. Palin nie spojrzał na włóki. Usłyszał ich skrobanie o ziemię, pomyślał o ciężarze, jaki na nich spoczywa i zacisnął pięści z rozdzierającego bólu. Czujesz się na siłach iść dalej? Spytał Steel. Choć głos rycerza brzmiał srogo i szorstko, był pełen szacunku i nie drwił z żalu Palina. Palin był mu wdzięczny za to, niemniej czuł się upokorzony tym pytaniem. Sturm i Tanin chcieliby, aby w obliczu wroga sprawiał wrażenie silnego mężczyzny, a nie mięczaka. Nic mi nie jest, skłamał. Sen przyniósł mi ulgę, podobnie ten okład, który mi przyłożyłeś na ranę. Idziemy? Podniósł się i zaczął schodzić ze wzgórza, wspierając się całym ciężarem na lasce Magiusa. Steel poszedł jego śladem, ciągnąc za sobą włóki. Palin obejrzał się i zobaczył, jak leżące na saniach ciała podskakują na wyboistej drodze do wtóru grzechoczącej zbroi. Potknął się i stracił równowagę. Steel złapał Palina i postawił go na nogi. Najlepiej patrzeć przed siebie i nie oglądać się, rzekł rycerz. Co się stało, to się nie odstanie. Nie możesz tego zmienić. Mówisz, jakbym rozlał mleko, odparł ze złością Palin. To moi bracia. Kiedy pomyślę, że nigdy więcej już z nimi nie porozmawiam, że nie usłyszę ich śmiechu, ani... Zmuszony był przerwać i przełknąć łzy. Nie przypuszczam, abyś kiedyś stracił kogoś, na kim ci zależało. Wam wszystkim nie zależy na niczym, z wyjątkiem rzezi. Steel nic nie odpowiedział, jednak sposępniał na wspomnienie utraty bliskiej osoby. Kroczył dalej, ciągnąc bez trudu ciężkie sanie. Jego ocienione ściągniętymi czarnymi brwiami oczy stale się poruszały, jednak nie bez celu. Badał otoczenie. Steel czujnie przyglądał się kępom drzew i splątanym zaroślom. Co się stało? Palin rozejrzał się dokoła.
To byłoby doskonałe miejsce na zasadzkę, zauważył Steel. Ściągnięte bólem oblicze Palina rozpogodziło się lekko. Rzeczywiście, kiedyś zostało wykorzystane. Właśnie tutaj Hobgoblin, znany jako małomistrz Toede, zatrzymał Tanisa Półelfa, Flinta Fireforge i Tasslehofa Burrfoota, pytając ich o laskę z błękitnego kryształu. Ten moment zmienił ich życie. Zamilkł, rozmyślając o straszliwych chwilach, jakie zmieniły jego życie i zakończyły życie jego braci. Głos Steela nie zakłócił jego myśli, a raczej im towarzyszył. Czy wierzysz w przeznaczenie, panie magu? Spytał znienacka Steel, patrząc na spaloną słońcem drogę. Ta chwila, ta zasadzka, jak mówisz, zmieniła życie półelfa. Z tego wniosek, że jego losy potoczyłyby się inaczej, gdyby to wydarzenie nie miało miejsca. A jeśli tak się musiało stać? Jeśli nie było możliwości, aby tego uniknąć? Może ta chwila przyczaiła się i czyhała na niego tak samo jak hobgobliny? A jeśli... Ciemne oczy Steela spoczęły na Palinie. Jeśli twoi bracia urodzili się po to, by zginąć na tej plaży? To pytanie było jak cios w brzuch. Przez chwilę Palin nie mógł oddychać. Cały świat zdawał się przechylać. Wszystko, czego go uczono, wymykało się. Czyżby jakieś nieubłagane fatum czatowało na niego gdzieś w zaroślach? Czyżby był zaplątanym w pajęczynie czasu owadem, który wije się i drga, beznadziejnie próbując ucieczki? Nie wierzę w to, odetchnął głęboko i poczuł się lepiej. Przejaśniło mu się w głowie. Bogowie dają nam wybór. Moi bracia postanowili zostać rycerzami. Nie musieli tego robić. Prawdę mówiąc, nie przyszło im to łatwo, bowiem nie byli solamnijczykami i nie mieli rycerskich przodków. Więc postanowili zginąć, rzekł Steel, przenosząc wzrok na trupy. Mogli uciec, ale nie zrobili tego. Nie zrobili tego, powtórzył cicho Palin. Zdumiony pytaniem czarnego rycerza i ciekaw, co też się za nim kryje, Palin przyjrzał się uważnie Steelowi. Przez chwilę młody czarodziej widział, jak spod żelaznej maski zimnego, bezlitosnego zdecydowania wyłania się ludzkie oblicze. Twarz wyrażająca powątpiewanie, dążenie do czegoś i udrękę. On o coś prosi, ale o co? O pociechę? Zrozumienie? Palin zapomniał o własnych strapieniach i gotów był wyciągnąć do niego rękę, by wesprzeć go swą skromną pomocą. Jednakże w tej samej chwili Steel odwrócił się i zobaczył patrzącego nań Palina. Żelazna maska znów przysłoniła twarz rycerza. Więc powzięli dobrą decyzję. Polegli na polu chwały. Palin poczuł nawrót gniewu i goryczy. Powzięli złą decyzję. Ja powziąłem złą decyzję. Co w tym chwalebnego? Wskazał ciała leżące na prymitywnych włókach. Jaka to dla mnie chwała, że muszę powiedzieć matce, powiedzieć jej. Odwróciwszy się na pięcie, Palin opuścił miejsce, gdzie Tanis po raz pierwszy usłyszał o lasce z błękitnego kryształu i ruszył w dalszą drogę. Usłyszał za sobą głos Steela, który w myślach snuł przypuszczenia. Mimo wszystko to doskonałe miejsce na zasadzkę. A potem zgrzyt włóków, które podskakiwały i ślizgały się w kurzu.